Przed chwilą się zapytałem, że... Znaczy powiedziałem, że mnie suszy, a kolega od razu... Reklamóweczka jest. I działamy. Co jest?
Zimno.
Co zimno?
Zawsze na targach w Kielcach. Jak w Kieleckim.
Jak, jak jest właśnie, jak w Kieleckim, no. Wejdź do środeczka. Ania, trzy słowa.
Jeden, dwa, trzy.
Jak się bawimy?
Ja się dopiero zaczynam bawić, bo dopiero co przyszliśmy tutaj z piętnaście minut temu.
Przepraszam, ja mam takie pytanie, bo to... Czy to już, czy to już jest to Fame M M A?
Tak, Fame M M A, Agro
Rolniczego YouTube'a?
AGROTECH, Kielce
Czy, czy to już się zaczyna?
Tak. To już te,
walki walki rolniczych YouTuberów?
Tak.
To już teraz.
Witam serdecznie na gali finałowej na części ósmej trzydziestego siódmego finału Krajowego Olimpiady Młodych Producentów Rolnych. Będziemy mieli wtedy, kiedy trzysta sześćdziesiąt pięć partnerów w naszym gronie, czyli Konrad osiągnął je. Szanowni Państwo, miejsce pierwsze Roman Patel. Brawa!
Powiedzcie, ile zmarnowanych wieczorów trzeba poświęcić, żeby tak wysokie miejsca zajmować w Olimpiadzie Rolniczej?
Ucząc się czegoś takiego się nie marnuje wieczorów.
A, bardzo dobra odpowiedź. Myślałem, że już powiesz, a moi koledzy to już to tam na browarkach chodzą, a ja tam książki Grzebisza czytam od dechy do dechy.
Po browarze nieraz lepiej wchodziło.
<laughs>
Później dodaję, że ta maszyna, na przykład praca tej maszyny kosztuje.
Świętokrzyskie, tak, zgadza się.
Co swoich pól szukasz?
Tak. Mapujemy pola.
Hektary. Gdzie są moje hektary?
Tak.
A oni są bardzo zadowoleni z tego powodu również. Gdzieś tam kiedyś słyszałem jakieś tematy, dlaczego? Jezu, ale mnie przestraszyłaś. Myślałem, że odjedziemy.
W ten tłum.
Ale jak odjechać niezapalonym ciągnikiem?
Ej. Pona...
Ja tutaj zostaję w środku.
Ty wiesz, że tu jest fajnie?
Cisza, spokój.
Te szyby są tak, powiem ci, że przyciemnione lekko. Tu nas nie widać. Ty masz, masz na to jakiś pomysł, jak to zagospodarować ten czas tutaj?
Nie, widać, widać. Będziemy się całować.
O, dobra. Nie widzieliście, ale słyszeliście. Czekaj, czy jak to? Ina- jakieś inne, jak to te dźwięki z całowania?
Nie wiem, mlaskaj. <laughs>
Dawaj! Utknęła.
Nie może wyjść?
Tak, nie może wyjść.
Może ja spróbuję otworzyć.
No to proszę pomóc, bo... Tak. Moja żona właśnie utknęła w klasie. W środku. Zamknęła się i tak.
Tak nam przykro.
Jakby ktoś nie wiedział, to... Ale...
Chciałam w nim zostać na zawsze, tak było fajnie.
Tak.
Zapraszamy do New Hollanda, tam jest znacznie fajniej.
<laughs> Tam jest znacznie prościej z klamkami.
Tam jest przyjemniej.
Tak?
Zapraszamy, to jest tuż, tuż za rogiem.
Ja byłam przed chwilą, tuż za rogiem, tak.
Tuż za rogiem.
Dobra, jest. Jedziesz sobie spokojnie dalej autostradą A cztery na wschód i pod Wrocławiem masz Ślężę. Tu masz piękną Ślężę i koło niej jest jej siostra Radonia. Tu. I na Ślęży masz oczywiście y, y, nadajnik radiowo-telewizyjny. A teraz wy, proszę, Rysy, Matterhorn i...
No, kto jest bardziej kreatywny?
Poczekaj, poczekaj.
Dobrze, to, to, to przepraszam. Hmm. Co mi to przypomina? Czekaj, może z tej, może z tej, może trochę bliżej, może trochę dalej, nie wiem. Nie wiem, co to jest?
To jest tak...
Mam do was pytanie, jedno. Co wam to przypomina?
Mapę z geografii. Rolnik szuka żony.
To? Naprawdę? Piesek? O ja ci. A wiesz, jak dać pieskowi trochę wody? Patrz.
O!
O, proszę, się
A?
O!
napił! Aż mu, aż mu ulewa się.
Napił się!
Aż mu się ulewa! Oj, dostałem coś. Czekaj, co to jest? Co to jest?
Cebulka.
Kwiatek? Cebulka? Cebula?
Ale nie na chleb.
Ania! Chodź, chodź, bo na B S F-ie cebulę dostaliśmy.
Cebulę dostaliśmy, patrz. Otwórz, rozpakuj.
Jeszcze jedna.
Bo zaraz będzie.
To dla Jasia jeszcze.
Fajnie cię widzieć, mam nadzieję, że to spotkanie youtuberów teraz to większe grono tam będzie. To też, to też mam nadzieję, że jeszcze za, zahaczymy.
To na pewno większe. Ty też przyjdziesz, nie? Obowiązkowo.
Ja też przyjdę, no wiesz, no kręcę się gdzieś tam obok, przechodziłem.
A ja youtuberka nierolnicza?
A, i nierolnicze, nierolnicze, nierolnicze też mogą przychodzić.
Też zapraszamy, Aniu.
Dobra, mamy, mamy i patrzymy.
Oj.
Jak coś, to ten numer telefonu jest do mnie.
Nie, nie, nie. No. Tutaj, tutaj mamy te, te rowki, bo...
Panie Korwinie, a rolnicy na kogo mają głosować?
Tylko na nas oczywiście.
No, no, masz. To jest, wszystko się dzieje online?
Zobacz, nie, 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 gdzie, gdzie to jest zobacz. Momencik, gdzie, tu, dalej na południe.
No.
Rowki, Balcanów, tutaj gdzieś, tu, tu gdzieś. Poręby. Tu jest gdzieś kąsk. Nie ma, nie ma kąska. Skandal. Muszę znaleźć pole w takim razie. Momencik. Ośrodek rekreacji.
Basiu, a macie telewizor dotykowy? Tak zwane pole pod lasem.
Tak jest.
Nie, to jakieś krzaczki. A co ty się tak chowasz? Co ty się tak chowasz?
Nie, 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 ja nie chcę, ja nie medialny.
Czego, Marcin? Takie dobre przyczepy robicie, a...
Bardzo dobre, najlepsze w kraju.
No, no to ty powinieneś, wiesz, z piersią do przodu tutaj wejść.
Właśnie przyszedłem.
To, to,
Wybieramy sobie miejsce, nawet mamy
Maksymalny guzik. Modelkę to dam ci bardzo.
A kojarzą Państwo Rolnik szuka żony?
No tak.
A który tam był rolnik najfajniejszy?
Bardowski.
Dlaczego trzeba oglądać Bardowskich?
Bardowskich trzeba oglądać między innymi dlatego, że mają na gospodarstwie bardzo dużo maszyn Amazony. Tutaj mamy pana informatyka, który w wolnej chwili zajmuje się hobbystycznie gospodarstwem. To jest fajne właśnie. Na komputerze od rana do nocy, a na weekendzik, sobota, wciągniczek.
Panowie, znacie Bardowskich?
Kogo?
Bardowskich, rolnik szukał żony, znalazł.
No, kojarzymy. No, nie, no mniej więcej. Na farnecie są.
I lubicie tych Bardowskich, czy nie lubicie?
Bardziej klasa lubimy, nie?
Czy znacie Bardowskich? Znamy!
Znamy!
A lubicie Bardowskich?
Uwielbiamy!
A Bardowskich kojarzycie?
Tak, tak.
Ale...
I fajni, nie fajni.
No ja, wszyscy fajni, ale...
Pewnie, A jakim się tam układa?
Ten, y, to ten, co się ożenił już?
Ten, co się ożeni.
No pewnie. Rodzinę założył.
A nie, to mało.
Y, to sto, kurde, nauczyciel...
Tak, nauczycielką,
Nie nauczycielko, to było...
Przedszkolanką.
O właśnie.
Tak.
O, to, no jak nie?
To, to już.
No.
No kurde, to wszystkie odcinki.
Tak.
Tego.
My przyjechaliśmy tylko obejrzeć sprzęt, a już chyba czterysta pięćdziesiąte zdjęcie ktoś nam robi.
No i tak to jest.
Zakupy planujecie? Czy raczej?
Nie.
Adrian, jak sobie radzisz?
Ale wybiłem Adrianowi
Dobrze sobie jak?
No tak chodzę między maszynami, że nie, żeby już nikt nie zauważył.
No.
Rzeczywiście jest niska.
No, no słuchaj, no.
No.
Tak to.
Tak to jest.
Ale mi się podoba. Nie, nie przeszkadza mi.
No nie.
W ogóle.
To, to...
Do zobaczenia.
Jego to zmęczył mnie, już mówię, pada też, daj spokój.
Trzeba się trochę poprzestawiać, wyjść z ciągnika, tu przejeżdżasz, z powrotem, zabrać to, co nie? To jest materiał.
Babusia. Soczek, o.
Tak sprawdzali. Słuchaj, tam we vlogu jest taki temat tym najnowszym z Europejskiego Forum Rolniczego.
O mnie?
Ludzie pytają, czy faktycznie z tobą rozmawiałem. To prawda była?
Prawda, ale nie wiem, czy było mnie słychać, bo nie oglądałem jeszcze.
Nie, nie było, nie było.
Nie było?
Ja ale przekazywałem wszystko.
Ale to musisz się przytulić do nas, jak chcesz być.
A do, a do kogo bardziej?
Do Michała.
Nie, ja nie chcę.
No nie uciekaj.
Białe płytki, białe ściany, wszystko było na gicior.
Ania, Ania wchodzi. Kto to będzie sprzątał?
Nie, a ja przyszłam, raz wysuszyłam włosy, drugi raz moje włosy na tych białych płytkach. Mówię, nie, codziennie trzeba to szorować.
Ale że moje płytki w łazience ci się nie podobały, to tak mnie zabolało moje serce.
Czekaj, bo jesteśmy na etapie łazienki dopiero.
No to mówię, że płytki...
Tak
Łazie, łazienki, a gdzie jest, a gdzie kuchnia?
Nawet kibel zły wybrałem.
Chłopaki z Podkarpacia, którzy są z Lubelszczyzny.
Pozdrawiają!
Pozdrawiamy! I z Lubelszczyzny, nie z Podkarpacia.
A, a co wy tacy podobni do siebie jesteście?
A fabryka tak wypuściła. Nie mieliśmy na to wpływu.
Trzeba tatę zapytać i mamę, jak to się robi.
Agrol polecam.
Bardowski też tutaj wpadł do nas.
Przechodziłem.
Jeszcze jacy youtuberzy tutaj? Czy tylko nasi widzowie odbiorcy, czy również youtuberzy? Ręka do góry, kto youtuber? Aha. No, pewnie się niektórzy nie przyznają. Przyznawajcie wszyscy, nawet jak macie jedną subskrypcję, już się jest <laughs> youtuberem. I zaprezentowałem, powiedziałem, jak wygląda obsługa skrzyni biegów, co tam tego przykuwa uwagę i bardziej się tym interesuje.
Myślę, że tak jak wiecie, zaczął się sezon, wiosna, to pracę
To ja, rolnik z Hollywood, to mnie znacie. Tutaj jest mój syn, youtuber, Joker, także on niech coś o sobie powie.
Mam na imię Adrian, witam was serdecznie. No i tyle.
Powiedz coś. No, on się troszkę wstydzi. Prowadzi kanał już piąty bodajże rok. Jak widzicie, śledzicie, to już ma czterdzieści sześć, ponad czy siedem tysięcy, osiemdziesiąt, przepraszam, siedem tysięcy subskrypcji. E, takie ciężkie to słowo. E,
Grzesiu jest gość na sto procent. Ania, Masz złotko.
A, a ty jesteś... Ja na sto, a ty jesteś na czterdzieści.
O ty kurwa.
If you know what I mean.
Tylko.
Wejście smoka?
Wejście smoka, jest dobrze.
E, przed chwilą się zapytałem, że... Znaczy powiedziałem, że mnie suszy, a kolega od razu... Reklamóweczka jest.
I działamy.
Właśnie szukamy jakiś, jakiegoś schowka w klasie, w ciągniku.
I będziemy działać.
I będziemy działać, także jedziemy do przodu.
Na podwójnym gazie.
Bo dostawa przyszła.
Coś jeszcze?
Jakby można było dostawę, to ja bym tutaj... O, proszę tam.
To jeszcze jedno. Mamy parę flaszek.
No, no nie, no. Odpowiednie osoby w odpowiednim miejscu.
Tak, tak.
Dokładnie, polecamy stanowisko klasa.
I Szkołę Główną Gospodarstwa Wiejskiego.
Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego, rolnictwo, rok pierwszy, najlepsza ekipa.
Pan tutaj mówi, że całe życie się uczy, całe życie studiuje.
Całe życie.
I teraz najnowsze, a teraz najnowsze technologie zarządzanie gospodarstwa w komputerze, proszę.
Takich więcej powinno być.
Proszę pana, ale ja na razie jeszcze jestem młody, dopiero osiemdziesiąt trzy lata mi minęło i uważam, że, że w końcu muszę opanować te całe tajniki, coś, żeby dobrze uprawiać.
Chodziliśmy nawet z kamerą, po prostu ludzie tak nas obskakiwali z każdej strony. Nie było
To jest zajebiste.